Cześć, tu Wojtek z kanału Finansowy Excel. W tym filmie pokażę Ci dwie bardzo ciekawe funkcje sortuj oraz sortuj według. Niestety dostępne te funkcje są tylko dla posiadaczy Excela trzysta sześćdziesiąt pięć, czyli wersji abonamentowej. W poprzednich wersjach Excela funkcja sortowania była dostępna przez narzędzie sortowania. Zobacz, karta dane i tutaj mamy dostępne narzędzie sortuj. Excel trzysta sześćdziesiąt pięć wprowadził nam nowość, bardzo atrakcyjną nowość, właśnie te dwie funkcje sortuj. One bardzo fajnie się uzupełniają z funkcjami filtruj i unikatowe. Pokażę Ci w dzisiejszym przykładzie, jak to zrobić. Obie funkcje, czyli sortuj i sortuj według, należą do tak zwanych funkcji rozlanych. Co to znaczy? To znaczy, że wpisujemy w jednej komórce dane, a dane są rozlewane na, na cały zakres danych, czyli tabela, tablica. Funkcja sortuj składa się z czterech argumentów. Tablica jest to jedyny argument wymagalny. To jest zakres lub tablica do danych do posortowania. Następny argument jest argumentem opcjonalnym. Indeks sortowania. Wskazujemy po prostu kolumnę, z której chcemy sortować lub wiersz. Podobnie jak mamy to do czynienia z funkcją wyszukaj pionowo, pamiętasz, tam zaznaczamy kolumnę, numer kolumny. Następny to jest porządek sortowania, argument też opcjonalny, liczba wskazująca żądaną kolejność sortowania, jeden dla kolejności rosnącej domyślnie i minus jeden dla, dla kolejności malejącej. Jeszcze mamy jeden argument opcjonalny. Wartość logiczna wskazująca żądaną kolejność sortowania, fałsz, aby sortować według wierszy, to jest domyślnie, i prawda, żeby sortować według kolumn. Najczęściej pozostawiamy ten argument pusty, dlatego że chcemy na ogół sortować według wierszy. Ok, przejdźmy do pierwszego, pierwszego naszego przykładu. Tu mamy posortować tabelę malejąco, a w tej kolumnie rosnąco. Posortujemy na początku malejąco. Równa się sortuj, tablica, zaznaczamy naszą tablicę, Ctrl Shift strzałka w dół, średnik, Ctrl Backspace. Drugim argumentem jest indeks sortowania. Mamy jedną kolumnę, możemy wpisać jedynkę, możemy nic nie wpisywać. Kolejność sortowania, mamy tutaj sortowanie malejąco, czyli wpiszemy minus jeden albo dwa razy klikniemy myszką. I możemy zamknąć nawias. I proszę bardzo, mamy malejąco od najwyższej do najmniejszych argumentów.
Dobrze, drugie robimy narastająco. Dobra, i liczymy. Przejdziemy teraz do kolumny następnej, drugiej. Sortuj. Sortuj. Tablica. Zaznaczamy naszą tablicę. Ctrl Backspace. Indeks sortowania możemy opuścić. Tak jak powiedziałem, mamy jedną tylko kolumnę. Kolejność sortowania to będzie rosnąco. Jedynka. Zamykamy nawias i zobacz. Malejąco najwyższa kwota to jest osiemset czterdzieści pięć w naszej bazie, a najniższa sto. Czyli sto, osiemset czterdzieści pięć. Zwróć teraz uwagę na bardzo ciekawą właściwość. Zobacz. Funkcje oparte na rozlaniu możemy zmienić tylko w pierwszym wierszu pierwszej kolumny. Czyli tutaj mamy w jednej kolumnie, czyli na samej górze mamy, zobacz, zaznaczone na czarno, sortuj. I tu możemy zmieniać argumenty, możemy zmieniać yy, wszystko, co, co jest w pasku danych. Tutaj i tutaj. Zobacz, pozostałe liczby to jest efekt rozlania na szaro. Ich nie możemy zmienić. Zobacz. Delete. Widzisz? Nic nie mogę zmienić. Zmienić możesz tylko funkcję w pierwszym wierszu. Te wyczerniałe, wyszarzałe już nie możesz zmieniać. To jest właśnie efekt rozlania tej funkcji. Przejdziemy do przykładu drugiego. W drugim przykładzie mamy bazę. Chcemy posortować naszą listę, ale chcemy ją sterować, dlatego chcemy, żeby tu była lista agencji, żeby możliwość była wyboru kolumny sterowania i kolejność sortowania. Pamiętaj, wszystko to mamy jako argumenty funkcji. Czyli możemy zastosować tutaj bardzo ciekawą funkcję unikatowe. Zobacz. Tu sobie wkleimy funkcję unikatowe. Zobacz, unikatowe. I ona będzie podstawą do stworzenia naszej listy z agencją, z wyborem unikatowych rekordów agencji. Nazwy agencji. Unikatowe. To jest też funkcja rozlana, pamiętaj.
Tablica, czyli chcemy tutaj agencję mieć unikatową i zamykamy. I zobacz, mamy. Pierwsza jest na czarno podświetlona, dana, następne są już rozlane. I co możemy tutaj zrobić? Wchodzimy w agencję naszą do wyboru, którą chcemy mieć i tak jak robiliśmy listy, poprawność danych, dane, poprawność danych i tu mamy poprawność danych, wchodzimy i tworzymy listę. Lista i źródło. Jako źródło stworzymy tutaj efekt funkcji rozlanej. Równa się, zaznaczamy tylko pierwszą daną naszą, tą, która była na czarno i dajemy na górze hasza, czyli shift trzy, na trójkę jest taki hash. Hash, widzisz? I OK. I mamy naszą listę, zobacz. Lista jest dynamiczna. Możemy jeszcze sobie tą listę posortować, bo mamy nieposortowaną, czyli jeszcze zrobimy sobie sortuj. Od A do Z, żeby było. Sortuj. I nic nie zaznaczamy. Domyślnie jest ustawione od A do, od A do Z, czyli tekstowe, czyli od malując, rosnąco. I mamy, zobacz, od razu ustawione lista jak chcemy. Widzisz? Dwie funkcje zastosowaliśmy, sortuj unikatowe. Ok. Pierwszą naszą listę rozwijaną mamy. Druga dotyczy kolumn, z której chcemy korzystać. Możemy ręcznie tutaj wypisać, mamy ile kolumn. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery kolumny. Czyli możemy sobie to z ręki wpisać. Później Ci pokażę, jak to zautomatyzować. Tutaj ustawiamy kolumnę sortowania. Dane, lista, poprawność danych i szukamy naszej listy. I tu wpisujemy z ręki jeden, dwa, trzy pośredniku i cztery. I będziemy mieli do wyboru cztery kolumny, które chcemy wziąć pod uwagę sortowania. Kolejność sortowania. Mamy kolejność sortowania. jeden dla kolejności rosnącej domyślnie i minus jeden dla malejącej. I wpiszemy tutaj tak samo. Lista minus jeden i jeden. OK. I mamy minus jeden i jeden. OK. I teraz możemy przejść do tworzenia naszych danych, do sortowania. I teraz zrobimy dwie funkcje, które tu się idealnie nadają do tego typu rzeczy. To znaczy połączymy funkcję filtruj, sortuj, czyli filtruj Tablica. O funkcji filtru również film zrobiłem, także jest na kanale dostępny. Będziesz miał na końcu filmu link. Ctrl Backspace. Drugim argumentem funkcji filtruj jest uwzględnienie, czyli co, do czego ma się ta funkcja odnosić. Czyli szukamy agencji, zaznaczamy kolumnę, równa się wybranej naszej danej. Czyli musimy przejść do komórki z, naszym, z naszą listą wyboru Maxon. I argument puste, możemy puste pozostawić. Przechodzimy do funkcji drugiej, sortuj teraz. Sortuj, bo to jest nasza baza, na podstawie której chcemy sortować. Sortuj. I teraz mamy ba- naszą bazę mamy tutaj. Średnik. Indeks do sortowania. Indeks do sortowania, czyli kolumnę do sortowania. Kolumnę weźmiemy sobie tutaj, mamy. Rosnąco, kolejne sortowanie czy malejąco. Weźmiemy, mamy tutaj też pole wyboru, listę wyboru. Zamykamy nawias i zobacz, mamy. Widzisz, patrz, zobacz, firma Maxon. Tu możemy zmieniać dane w pierwszej komórce. Zobacz, tu już efekt rozlania jest, widzisz? Tu już nie możemy żadnych danych zmieniać. Tu możemy sobie zmienić na przykład agencję. Działa tutaj filtr, który tworzy nam bazę. Tu możemy sobie posortować po cenie, czyli czwartej komórce naszej, kolumnie czwartej. Mamy cenę malejąco, weźmiemy sobie narastająco i narastająco mamy cenę. Widzisz? Kolumnę do sortowania możemy też lokalizację sobie zmienić. Lokalizacja na przykład będzie od B do ostatniej do W. Możemy lokalizację też mieć od ostatniej, czyli litery tutaj Warszawy, aż do pierwszej Białystok. Już tu mamy dwie funkcje Sortuj, zagnieżdżone i filtruj. Listę robiliśmy też na podstawie dwóch funkcji zagnieżdżonych. Robiliśmy tutaj na podstawie funkcji sortuj i unikatowe. I z tego stworzyliśmy listę unikatową. Zobacz, że te funkcje są teraz rozlane. Widzisz? Obie. A przez to są dynamiczne. Przejdziemy do przykładu trzeciego. Tu sobie zastosujemy jeszcze inną, inną kwestię, żeby lista wyboru również była po kolumnie, żebyśmy nie zaznaczali jeden, dwa, trzy, tylko wybierali sobie typ, lokalizację, menadżer, data. I zaraz przejdziemy sobie do wyboru na początku listy. Lista, czyli dane. Mamy tutaj sprawdzanie poprawności danych, lista i zaznaczamy sobie źródło. Zobacz, mamy lokalizacja, typ i weźmiemy jeszcze, zrobimy funkcję malejącą i rosnącą. Dane, narzędzie danych, poprawność danych, lista, źródło, minus jeden, jeden, minus jeden, jeden. OK. I mamy tutaj, zobacz, wybieramy sobie. I tutaj możemy się odnieść do tego, czego ta funkcja dotyczy. Zobacz. Jeszcze raz. jeden dotyczy kolejności rosnącej, minus jeden malejącej. I tu zrobimy sobie teraz odniesienie do naszego pola wyboru. Możemy sobie przesunąć tutaj. jeden minus jeden mamy. I zrobimy funkcję jeżeli, bardzo prostą, jeżeli, żeby nam pokazywało jeżeli i cztery równa się jeden, pokaż rosnąco. Jeżeli w przeciwnym razie pokaż malejąco. OK. I zobacz, tutaj wyznaczamy sobie, tu sobie tylko na kolorowo zaznaczymy, żeby pokazać. I wtedy widzimy rosnąco, malejąco. OK, mamy nasze dane, typ. I teraz przechodzimy do naszej funkcji sortowania. Równa się sortuj.
Zaznaczamy tablicę. Ctrl Shift, strzałka w bok, strzałka w dół, średnik, Ctrl Backspace, żeby powrócić. Indeks sortowania mamy, zobacz, indeks sortowania mamy wyznaczony przez typ, nazwę kolumny, czyli zastosujemy sobie tę funkcję podaj pozycję. I wtedy nam poda, na której pozycji, której kolumnie jest nasz wybrany, nasza wybrana komórka. Podaj pozycję. Szukana wartość, typ. Mamy komórkę I dwa. Przeszukiwana tablica. Tutaj mamy dokładnie dopasowane i mamy jedną funkcję już załatwioną. I teraz przechodzimy do funkcji sortuj i sortowanie rosnąco czy malejąco. Odniesiemy się do tutaj, do naszego pola wyboru. I tyle. I zobacz, mamy. Posortowanie jest po typie i po typie sortujemy malejąco, a teraz weźmiemy rosnąco. Od A do Z. Widzisz? Możemy sobie zmienić typ na wartość i mamy posortowane po wartości rosnącą. Możemy posortować malejąco. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli spodobał Ci się film, daj lajka i proszę Cię o udostępnienie go przynajmniej jednej osobie. Zachęcam Cię do obejrzenia innych filmów na moim kanale. Pamiętaj, w każdy wtorek i czwartek nowy film. Subskrybuj mój kanał, a na bieżąco będziesz informowany o moich nowych filmach.